Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ten skin do zgarnięcia, łapa, subik i komentarzyk. Bierzecie udział, życzę wszystkim powodzenia. My na csgoskins.com się znajdujemy, link do strony macie oczywiście w opisie pod tym filmem. No i jeżeli wbijecie w ten plusik i w miejscu kodu wpiszecie kodzik SOUL, klikacie aktywuj, 2,10 na start, 10% bonusu do wpłaty i kodzik działa za każdym razem, gdy go użyjecie przed wpłatą, więc warto używać, bo bonusiki fajne. Ogólnie jak słyszycie, no jakość jest gorsza, z tego względu, że kurczę, złapała mnie znowu jakaś wirusówka. Z racji tego, że mam komputer na budowie, laptopa mam w domu, no mówię, spróbujemy tak. Nie mogę znaleźć starego mikrofonu, gdzieś pewnie jest. No ale zrobiłem tak, no mówię, no jako tako to audio będzie chyba brzmiało, no na pewno gorzej niż na komputerze, no ale dzisiaj się nie mogę z domu ruszyć. Złapała mnie wirusówka, co najlepsze jest to, że w tamtym tygodniu też do środy, do prawie czwartku mnie męczyło. I teraz znowu, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Bardzo dziwna rzecz, no ale ogólnie też robiąc moje doładowanie z moim kodem, minimalne doładowania, macie szansę na skiny. Jak widzimy, wszystkie na bieżąco schodziły. A my, mordeczki, zaczynamy serię albo miniserię, no nie wiem, czy dzisiaj się nie wyzerujemy. No bo jak wiecie, po ostatnich materiale, no lipa, zostaliśmy bankrutem. Próbowaliśmy, znaczy po ostatnim. W ostatnim już próbowaliśmy coś odkuć w sumie, a to po tych bitewkach właśnie żeśmy zostali bankrutami. I tutaj od bankruta seria do Lore Guta. Nie? No do Guty Knife'a Lore spróbujemy sobie dojść. Exchanger w ogóle, czy tutaj jest taki good? No dobrze, jak wpiszemy, no jest Gut Knife Lore. Ten Factory nie byłby spoko, byłby spoko. Oczywiście są jeszcze pewnie w innych stanach. No dobra, spróbujemy sobie coś pokombinować. No jakieś batelki myślę, że... Dobra, wjedźmy tutaj na zieloną. Chociaż tutaj są procentówki, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Nie zwróciłem uwagi, co to było ze skrzyneczki, nie? No i to jest to. No nie, nie za dobrze to wygląda. No. Podzielimy to, bo to jest bitwa dzielona, więc to jest podzielone. O, ten jak sobie tutaj chapnął, to by było spoko, jakby nam tak siadło, nie? No, to już jest spoko. Sprzedajmy to, patrzcie, 28 tych. No to już ładnie to by było, gdyby nam tak siadło w tej bitwie, no więc to na pewno by nam dało dużo do przodu. No ale dobrze.
Tu jest jakaś zielona, to też te procentówki. Nie chcę chyba tak ryzykować. Niby nie chcę, a wbiłem, nie? Bo tutaj też nie zwróciłem uwagi. Wbiłem, jeszcze miałem szansę wyjść, ale już mówię, no kij, no może teraz jak tam nie siadło. To też pomieszana ze zwykłymi skrzynkami za wupy, więc no może troszkę lepiej. W ogóle to się nagrywa wszystko? No niby tak, niby się nagrywa. Mam nadzieję, że się nagra dobrze. Te procentówki, jak one nic nie sypną, no to będzie znowu kicha, nie? A tutaj się nic nie zapowiada, w ogóle nowe jakieś wyszły. Tam są na lorkę i będę chciał je pewnie otworzyć, jak tą serię skończymy, to na tą lorkę będziemy polować. <clears throat> Bo dawno lorki nie trafiłem. Bardzo dawno. Nie no, kicha totalna. Co ty, gości, zrobiłeś za bitwę? Ojeju. O, jaka bitwa wjechała. Najgorsze jest to, że nie mamy zbyt dużo balansu. Ogólnie evencik się, widzę, skończył. Ojejku. Dobra, wiecie co, ja zrobię bitwę na czterech. Dodajmy skrzynki takie, nie wiem, typowo chyba ze strony. Serio, przedobrzyłem parę groszy. No lipa. Mogę dać tą. Nie mogę, ja pierdzielę, no co? Co jest grane? Brakuje mi 4 groszy, nie? To wszystko sprzedawałem na bieżąco. No tak, eventu nie ma, to nie zdobędziemy. Mógłbym gdzieś tam coś przykombinować i za te punkty w sklepie, nie? Ale no teoretycznie tych punktów nie będziemy używać w tej miniserii, w której się mi się wydaje, że się dzisiaj zakończy. Dobra. Chyba że wygramy, no chyba że wygramy. Dobra, losowy bot, losowy bot. Ktoś wbija czy nie wbija? 3, 2, 1 i... He, nie klikłem. Dobra. Lecimy, mordki moje. Niby nie jest źle na razie, chociaż no mogłoby być dużo lepiej. Okej. No kurczę, jakbyśmy utrzymali formę. Wiadomo, to jest naprawdę tutaj... I teraz Alex chyba na prowadzenie. Nie, mamy dalej, ale no naprawdę blisko jest, kuźwa.
Ej, miałem nie dawać skrzyneczek CS-owych, nie? W ogóle. Ja pierdolę, jest bardzo blisko. Jeżeli to siądzie... Ej, mamy to! Zajebiście. Zajebiście, że mamy to. Jak wygląda materiał? Ja to sprzedam. Kuziwa, no nie chciałbym teraz... Aj. Dobra, dołącz tutaj, okej, dobra. Tą jeszcze bitewkę zrobimy w dzisiejszym materiale. Tutaj nie, no na pewno coś nam siądzie z tego względu, że no to jest bitwa dzielona, więc wszystko jest dzielone na trzech. Więc tutaj najlepiej, żeby każdy dropił jak najlepiej. Na ten moment no tak średnio, chociaż teraz coś okej. Ten podciągnął, więc no... Kurde, ale te skrzyneczki już teraz nie zarzucą mnie. O, ten jak podciągnął! Pięknie, pięknie, zobaczcie, 8 dyszek z 6, no to jest też proficik. Ja to sprzedam i na tym zakończę materiał. <clears throat> No mamy około stówki więcej, więc jest w miarę git. Zobaczymy, czy kolejny materiał będzie już kończący tą serię, czy jeszcze nie. Miejmy nadzieję, że nie. A z mojej strony tyle, serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.